No i okej. <clears throat> Witam was w garneku. A to jest taki krótki wstęp, w którym mówię, że mój kanał już prowadzę 2 lata. Właściwie <clears throat> YouTube zacząłem się interesować 6 lat temu, ale od 2 lat prowadzę kanał, tak mogę powiedzieć, bo prawie równo, znaczy już nie równo, już nawet więcej niż 2 lata. Ten pierwszy film, a gdzie to jest? Pierwszy film, czyli już z gry. To był test jakości po prostu taki, żeby zobaczyć, czy mój komputer jest zdolny do nagrywania gier. I co? No wrzuciłem. Później jakiś taki poradnik mały, który uzyskał 1468 wyświetleń. To było w ogóle zdziwienie takie śmieszne. No i Minecraft, no. Prezentacja mojego świata, to takie beznadzieja dosyć. Jakiś bug później. Tego Strajna. No i zaczęło się. Zapowiedź, która wyszła w tym samym dniu co pierwszy odcinek. To było dziwne w ogóle dla mnie. Pierwszy i drugi odcinek. Życia z Minecraft, później Terraria. To jak grałem w CS-a, to jeszcze to jest SS na takiego cheatera. Tutaj jakieś tam jeszcze odcinki, ostatnie tego życia z Minecraft i Only Tournament. Tu były 3 odcinki Mirror Edge, które były słabej jakości, bardzo słabe były. No i musiałem je nagrać od nowa. Pierwszy, drugi jeszcze jest takiej słabszej jakości, trzeci już jest nieźle. A od czwartego do dziewiątego jest pięknie po prostu. Tutaj jakieś podrygi tego Minecrafta znowu były. Znów próbowałem coś nagrać, ale nie wyszło mi to. No i się skończył Mirror Edge. Pierwsza skończona seria, którą skończyłem 9 miesięcy temu. Jakaś tam Terraria z Grajkowym, która nie wyszła. League of Legends. Odcinki chyba wyrzucone, kiedy to ten, ten i ten. Te trzy materiały były wrzucone, kiedy byłem na wakacjach. Na wyjeździe. No i to było autopublikowanie, ustawione się ustawiło. No i League of Legends, no tyle tych League of Legends później wyszło. Dark Messiah zacząłem 6 miesięcy temu, w ogóle jeszcze nie skończyłem. To jest śmieszne. Kupiłem Battlefielda trójkę. Jakiś Chester. Nie wiem, co zrobić tym Chesterem, może go nagram niedługo. Trzeba to też przejść, to trzeba pokończyć. To jest bez sens. Bo ten film trwa 16 minut chyba. Coś takiego. Zaraz wam pokażę. Się zepsuł się po prostu film. O, dziwne.
Mnie nie zepchnął.
3, 2, 1.
Teraz spróbuję.
To jest... Tak, 17 i 20 sekund, widzicie, zepsuł się. Dobra. Tu jakieś testy, tu jest streama nagranie, taki test.
Dużo gameplay, wciąż League of Legends, czasami ten Dark Messiah i później Terraria z blokiem. To już jest w ogóle, przesadziłem trochę z tym. Znów Dark Messiah Culling. Z tym jest problem, wiecie? Z tym jest problem, bo to mi się trochę ścina. Trzeba na tą kartę poczekać, żeby to nagrać. Co jeszcze dalej? League of Legends oczywiście będę nagrywał dalej, to jest... Świetnie. Super! Grajkow, to był Grajkow. Chyba widzieliście tutaj. <laughs> Ale fail, dobra. Później, no ta zapowiedź to jest taka jakaś lewa. Ta też, znaczy ta nie jest lewa. To będzie, ta seria będzie z GTA San Andreas, ale to... No nie wiem. Gameplay, gameplay, gameplay League of Legends, no i jesteśmy na dzisiaj. Ace of Spades się pojawi dzisiaj w nocy, bo wysłało się 94%. No i ja znowu jestem idiotą i to przerwałem. <laughs> Przepraszam. Trudno. Pojawi się w nocy. Tutaj, jak widzicie, jest moja lista anime, tu jest kanał na letsplay.pl. Możecie mnie ocenić. Tło będzie zmienione, bo już tyle ludzi mi zgłasza na tym let's play to tło, że to jest koniec świata. Polecanych nie mam nikogo, jeszcze tam wrzucę chyba kolegę, który też nagrywa tam coś. No i to było na tyle. Bardzo mi się podoba, no rozwój kanału jest, ale taki jakiś lewy od między tymi latami. W ogóle ten film to już porażka jest, no. Znaczy, no nie porażka, tylko tak się trafiło. Jak wpiszecie w Google zmiana formatu pendrive na NTFS, to wam wyskoczy od razu. Dlatego tyle jest wyświetleń. No to był strzał chyba w dziesiątkę, żeby tak dobić trochę ludzi. No i oczywiście ten życie z Minecraft. Dobra. To było na tyle. Mam nadzieję, że wam się to... Czy to wam się ma nie podoba. Ja wam mówię tylko, że od 2 lat właściwie zacząłem nagrywać te let's play. Oczywiście to w maju chyba nagrałem, tak? Tak, pierwszy raz mój głos jest w maju, nie? Ale te filmy to już... Te dwa i to niedługo, którego to było? 10 kwiecień to jeszcze trochę. No te dwa filmy były o wiele wcześniej. Tu macie 27 luty. To chyba nawet macie 2010. Tak, grudzień. Oj, świetnie, wyłączyłem tą kartę. No dobra. Do zobaczenia w kolejnych seriach. Filmy wrzucam. Far Cry'a 2 wrzucę. I Dota 2, tak. Dota 2 mam gameplaya z Shaikanem i Sajakiem, też go wrzucę. Dobra, to cześć.